Dla babci i dziadka mamy dzisiaj kwiatka. 100 lat babciu miła. Uśmiechem zdobiony, z papieru zrobiony. 100 lat babciu miła.
Dzisiaj, babciu i dziadku, składamy wam najlepsze życzenia. Jesteście dla nas nie do zastąpienia.
W tym dniu tak pięknym i wspaniałym życzę Ci, dziadku, sercem całym dużo zdrowia, 100 lat życia i milion złotych do zdobycia. Dzień Babci jest raz w roku, szczęśliwy i pełen uroku. W tym dniu pragnę złożyć Ci życzenia zdrowia, szczęścia i powodzenia.
Każda babcia kiedyś była malutką dziewczynką, każdy dziadek drzewa skakał i gonił za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali.
Wychowali swoje dzieci i nie koniec na tym. Los obdarzył ich kimś jeszcze, zaraz powiem o tym. Stoją tutaj wasze smyki stremowane w swojej krasie. Dobrze dzisiaj się przyjrzyjcie, jakie cudne wnuki macie. Stoją tutaj grzecznie w całej swej okazałości, nie urosłyby tak pięknie bez waszej miłości.
Kocham mocno babcię i dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by 100 latek jeszcze żyli.
Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, dziadek mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić.
Gdy pomyślę o łokotach, babcia zaraz coś upiecze. Muszę przyznać, że wypieki najwspanialsze są na świecie.
Babcia z dziadkiem w wolnych chwilach przekazują wciąż wytrwale swym kochanym wnukom, wnuczkom rad życiowych całą gamę. Babcia jest kucharką, która robi pyszności. Ma zawsze dla nas dużo miłości. Zna się na modzie, wie wszystko o urodzie, nosi modne kapelusze, chodzi do fryzjera, babcia zawsze elegancko się ubiera. Dziadek majster, co wszystko naprawi, najlepszy kolega, który się ze mną bawi, umie żartować, robić psoty babci, pozwala mi w domu chodzić bez kapci.
Chodzi ze mną na drzewa, piosenki różne śpiewa, gra w piłkę, łowi ryby, zabiera do lasu na spacer i grzyby.
Życzymy Ci, babciu, samych dni słonecznych, pogodnych, wesołych, takich jak ten wierszyk, żebyś nie miała nigdy żadnych zmartwień, by się spełniło każde z Twoich pragnień.
A tobie, dziadku, czego życzyć mamy? Żebyś u babci miał tak jak u mamy. Dużo czasu wolnego, same przyjemności, jak najmniej kłopotów i wiele radości.
Żebyś nie miał nic do naprawiania, dźwigania, trzepania, tylko miękki fotel i coś do chrupania.
A jak już się spełnią te nasze życzenia, gdy w domu nie będzie już nic do zrobienia, wtedy się, dziadkowie, odświętnie ubierzcie i swoje babcie na spacer zabierzcie. A tak przy okazji zaproście też nas.
Bo bardzo lubimy spędzać z wami czas. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją, że śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż lat już się jest 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Babcia z dziadkiem, babcia z dziadkiem, w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Iść na spacer, idą sobie, a nie wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że dobrze nam urośli, że nie są dzieciakami, że bardziej dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas. Niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.